Zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Poczuj, że w tej chwili wszystko zwalnia. Cały świat, cały zgiełk, wszystkie pragnienia, lęki, wątpliwości. Wszystko to cichnie, a ty zostajesz sam ze sobą. I właśnie tutaj zaczyna się to, o czym nauczał Neville Goddard. Sztuka urzeczywistniania marzeń. Neville mówił, świadomość jest jedyną rzeczywistością. Nie ma nic poza nią. Cały świat zewnętrzny, każda sytuacja, każdy człowiek, każde doświadczenie, to tylko odbicie stanu, w którym się znajdujesz. Nie jesteś ofiarą życia, jesteś jego źródłem. To, co widzisz, jest cieniem tego, co czujesz i w co wierzysz głęboko w sobie. Twoje marzenia nie są przypadkowe. To wezwania, to wołanie wyższej części ciebie, która chce się wyrazić przez ciebie w formie. Każde pragnienie to zaproszenie do stania się większym, bardziej świadomym, bardziej boskim. Neville mówił, że pragnienie to nie coś, co masz zdobyć, to coś, kim masz się stać. Wejście w stan, gdzie marzenia stają się rzeczywistością, zaczyna się od zrozumienia, że wszystko już istnieje. Wszystkie wersje ciebie, ta biedna, ta bogata, ta zakochana, ta samotna, istnieją jednocześnie. Ty wybierasz, w której z nich chcesz przebywać. Wszechświat jest lustrem świadomości. Nie odbija tego, czego chcesz. Odbija to, kim jesteś. A kim jesteś w chwili obecnej, definiuje to, co nazywasz rzeczywistością. Dlatego pierwszym krokiem jest rozpoznanie, w jakim stanie właśnie jestem. Czy jestem w stanie braku, pragnienia, tęsknoty, niedostatku? Czy może w stanie spełnienia, wdzięczności i pewności? Neville uczył techniki, którą nazywał Living in the End, życie z końca. Oznacza to, zachowuj się, czuj, myśl i reaguj tak, jakby twoje marzenie już się spełniło. Jeśli chcesz być kochany, czuj się już teraz kochany. Jeśli chcesz być bogaty, czuj wdzięczność i spokój, jakbyś już miał wszystko. Nie chodzi o udawanie, chodzi o przeniesienie się w wibrację spełnienia, bo świadomość nie rozróżnia pomiędzy tym, co wyobrażone, a tym, co realne. Dla świadomości to jedno i to samo. Kiedy wchodzisz w stan końca, zaczynasz rezonować z nową rzeczywistością. I rzeczywistość musi się zmienić. Ona nie ma wyboru. To prawo, to nie magia, to mechanika ducha. Wyobraź sobie teraz, że twoje marzenie już się wydarzyło. Nie pytaj jak, nie próbuj kontrolować drogi. Po prostu poczuj to. Poczuj spokój, ulgę, radość, dumę, wdzięczność, jakbyś już był tam. Pozwól, by ciało uwierzyło w to uczucie. Bo kiedy ciało uwierzy, umysł przestaje walczyć, a świat zewnętrzny zaczyna się dostosowywać. Neville mówił, człowiek nie dostaje tego, czego chce, dostaje to, kim jest. Dlatego twoim jedynym zadaniem nie jest zmieniać świat, ludzi czy sytuację.
Twoim zadaniem jest zmienić stan bycia. To wszystko. Gdy zmieniasz stan, zmienia się wszystko. Wyobraź sobie, że twoje życie to film, a ty jesteś zarówno aktorem, jak i reżyserem. Jeśli chcesz innej sceny, nie kłóć się z obecną. Po prostu zmień rolę, którą grasz. Poczuj nową wersję siebie, wejdź w nią jak w ubranie. I trwaj w niej, spokojnie, bez wysiłku. Świat zacznie się układać wokół ciebie w nowy sposób. Pojawią się ludzie, okoliczności, synchroniczności, które wydadzą się przypadkowe, ale nie będą. To będzie echo twojego nowego stanu. Neville nauczał też o ciszy umysłu, o stanie, w którym pragnienie i spełnienie stają się jednym. Kiedy przestajesz błagać, a zaczynasz dziękować. Kiedy zamiast pytać, kiedy to się stanie, mówisz, to już się stało. Bo w świecie ducha czas nie istnieje. Istnieje tylko teraz. W tym teraz możesz być wszystkim, czym zapragniesz. To, co nazywasz przyszłością, jest tylko cieniem teraźniejszego stanu. Więc jeśli chcesz innej przyszłości, zmień teraz. Nie jutro, nie wtedy, gdy warunki się poprawią. Teraz, bo teraz jest bramą do wszystkiego. Kiedy wejdziesz w stan końca, kiedy poczujesz spełnienie, musisz puścić kontrolę. Nie analizuj, jak to przyjdzie. Nie mierz, czy działa. Nie szukaj znaków co pięć minut. To tylko zwątpienie przebrane za troskę. Pozwól wszechświatowi działać. On zna ścieżkę. Twoim zadaniem jest trwać w wierze, że to już się wydarzyło w świecie niewidzialnym, a teraz manifestuje się w świecie widzialnym. Neville powtarzał, twoja wyobraźnia jest Bogiem działającym w tobie, więc używaj jej świadomie. Twórz obrazy, które cię karmią, a nie przerażają. Każda wizja, każdy sen, każde uczucie to nasiona, które sadzisz w polu rzeczywistości. Sadź mądrze, sadź z miłością i obserwuj, jak świat zakwita. Kiedy nauczysz się żyć z końca, twoje życie stanie się cudowną grą świadomości. Zrozumiesz, że nie musisz już walczyć, nie musisz gonić. Wystarczy, że jesteś, że czujesz, że wiesz, a to, co zewnętrzne, musi się dopasować. Bo wszechświat jest wiernym lustrem tego, co dzieje się w twoim wnętrzu. Więc jeśli chcesz, by twoje marzenia stały się rzeczywistością, stań się człowiekiem, który już je ma. Nie przez siłę, ale przez świadomość. Nie przez walkę, ale przez spoczynek. Bo to właśnie w spoczynku, w ciszy, w wierze, w pewności, Bóg w tobie działa. I to, co nazywasz cudem, stanie się codziennością. Bo kiedy zrozumiesz, że cały świat jest w tobie, nie będziesz już próbować go zmieniać. Po prostu będziesz, a bycie to największa moc, jaką człowiek kiedykolwiek posiadł. W momencie, gdy zaczynasz naprawdę rozumieć, że to ty jesteś przyczyną wszystkiego, coś w tobie cichnie. Przestajesz się spieszyć, przestajesz błagać o rezultaty, bo wiesz, że to, czego pragniesz, już istnieje.
To nie znaczy, że masz przestać działać, to znaczy, że twoje działania zaczynają wypływać z innego miejsca. Nie z lęku, ale z wewnętrznego prowadzenia. Neville nazywał to inspiracją ducha. To moment, gdy działasz, ale nie czujesz wysiłku. Gdy mówisz, a słowa same płyną. Gdy spotykasz ludzi, którzy wydają się być dokładnie tym, czego potrzebowałeś. To nie przypadek, to rezonans. Świat odpowiada na twoją nową wibrację, jak echo w jaskini, zawsze zgodnie z tonem, który wysyłasz. Dlatego tak ważne jest, byś nie pytał, dlaczego to jeszcze się nie dzieje, tylko zapytał siebie, w jakim tonie teraz brzmię? Bo wszechświat nie zna pojęcia, jeszcze nie. On zna tylko to, co jest. A jeśli ty jesteś w stanie braku, to brak jest tym, co się manifestuje. Jeśli jesteś w stanie wdzięczności, to wdzięczność staje się twoją codziennością. Neville uczył również o potędze nocy, o świętym momencie tuż przed snem. Wtedy, gdy ciało odpoczywa, a umysł jest półprzytomny, twoja podświadomość jest najbardziej podatna na sugestie. To właśnie wtedy, gdy leżysz z zamkniętymi oczami, masz wejść w uczucie spełnienia. Nie myśl o marzeniu jako czymś odległym. Zobacz je jako coś, co już się wydarzyło. Poczuj zapach miejsca, w którym chcesz być. Słysz dźwięki, które by tam były. Dotknij tego, jakby było rzeczywiste. I zasypiaj w tym stanie. Bo podświadomość jest jak gleba. Wszystko, co w niej zasiejesz tuż przed snem, zaczyna kiełkować. To, w jakim stanie zasypiasz, decyduje o tym, w jakim świecie się budzisz. A kiedy rano otwierasz oczy, nie wracaj od razu do starych myśli. Zatrzymaj się, uśmiechnij, poczuj wdzięczność, że już jesteś w tym nowym stanie. Nawet jeśli jeszcze nie widzisz dowodów, to nic nie znaczy. Dowody przyjdą wtedy, gdy przestaniesz ich szukać. Bo szukanie to znak, że nie wierzysz. Prawdziwa wiara to cisza, to spokój, to świadomość, że rzeczy już są w drodze i że nie musisz ich gonić, bo one przychodzą do ciebie same. Neville mówił, nie staraj się zmieniać zewnętrznego świata, bo on jest tylko zwierciadłem. Zmień siebie, a obraz się zmieni sam. To jak z lustrem, jeśli chcesz zobaczyć uśmiech, musisz uśmiechnąć się pierwszy. Jeśli chcesz zobaczyć miłość, musisz nią być. Jeśli chcesz obfitości, musisz ją poczuć, zanim pojawi się w formie. To, co widzisz na zewnątrz, to tylko echo tego, co nosisz w środku. A teraz przychodzi moment, by zrozumieć coś jeszcze głębszego. Stan to nie tylko emocja, to tożsamość. Gdy wejdziesz w stan człowieka, który już osiągnął swoje marzenie, zaczynasz myśleć inaczej, mówisz inaczej, reagujesz inaczej. To subtelne, ale realne. Stajesz się nową wersją siebie. I właśnie ta wersja przyciąga odpowiadające jej zdarzenia. Nie przez magię, lecz przez prawo zgodności. To, co wewnątrz, musi się ujawnić na zewnątrz. To prawo jest nieubłagane, tak samo pewne jak grawitacja. W tym procesie musisz nauczyć się jednej rzeczy, niechęci do walki.
Bo walka to opór, a opór trzyma cię w miejscu, którego próbujesz uniknąć. Zamiast walczyć, zaakceptuj. Nie oznacza to rezygnacji, oznacza to zaufanie. To, że pozwalasz, by wszechświat zrobił swoją część. Że nie musisz wszystkiego kontrolować. Bo gdy kontrolujesz, działasz z lęku. A gdy ufasz, działasz z mocy. I wreszcie przychodzi zrozumienie, że twoja wyobraźnia to nie zabawka, to boskie narzędzie stwarzania. Gdy wyobrażasz sobie coś z uczuciem, wysyłasz do pola energii impuls o określonej częstotliwości. A pole odpowiada zawsze tym samym tonem. Dlatego, jeśli chcesz, by twoje marzenia się zmaterializowały, musisz nauczyć się czuć tak, jakby już się spełniły. Nie wierzyć, że kiedyś, ale wiedzieć, że teraz. To wiedza, która nie pochodzi z logiki, lecz z serca. Bo serce jest portalem między światem widzialnym a niewidzialnym. Kiedy łączysz myśl z uczuciem, zaczynasz tworzyć w materii. Myśl to nasiono, uczucie to gleba. Dopiero połączenie tych dwóch rodzi życie. Dlatego sama afirmacja bez uczucia to jak pusta skorupa. Ale kiedy wypowiadasz słowa z głębi serca, z przekonaniem, z emocją, wszechświat słucha. Bo wtedy mówisz jego językiem, językiem wibracji. I gdy już nauczysz się tej sztuki, życie staje się lżejsze. Przestajesz czekać, przestajesz walczyć, zaczynasz płynąć, otwierasz się na synchroniczność. Nagle coś, co wcześniej wydawało się niemożliwe, staje się naturalne. Bo to, co niemożliwe dla umysłu, jest codziennością dla ducha. A ty jesteś duchem w ciele, nie odwrotnie. Twoje prawdziwe ja nie zna ograniczeń. Ono wie, że wszystko jest możliwe. Dlatego nie pytaj już, czy to się uda. Zapytaj raczej, czy jestem gotów, by przyjąć to, co już jest moje? Bo wszechświat zawsze mówi, tak. To ty decydujesz, czy staniesz się kimś, kto potrafi to, tak, usłyszeć. I wtedy pojawia się najgłębsza prawda nauk Neville'a, że Bóg, którego szukasz, nigdy nie był poza tobą. On zawsze był tobą. Twoja wyobraźnia, twoja świadomość, twoje uczucie, to jego narzędzia. Gdy je uświęcisz, gdy przestaniesz używać ich do lęku, a zaczniesz używać do miłości, zobaczysz, że każda modlitwa już została wysłuchana. Bo w świecie ducha nic nie jest przyszłe. Wszystko jest teraz, a teraz zamknij oczy. Poczuj, że twoje marzenie już jest. Nie jutro, nie kiedyś, teraz. Weź oddech, poczuj tę rzeczywistość w ciele. I pozwól jej żyć, bo to jest moment, w którym marzenia stają się rzeczywistością. Nie przez przypadek, przez świadomość.